Niedzielny wieczór. Mogli Państwo dzisiaj robić wszystko, oglądać La Ligę, Premier League, polską Ekstraklasę, ale cieszymy się, że jesteście z nami. Jak to śpiewała jedna polska piosenkarka, cieszmy się z małych rzeczy, bo wzór na szczęście w nich zapisany jest. Dlatego bardzo serdecznie cieszymy się, że jesteście Państwo z nami. A który z trenerów wymyślił lepszy wzór na to szczęście? Czy trener drużyny Śląska, czy być może trener drużyny Brzegu? O tym przekonamy się za niespełna 2 godziny.
AZG oczywiście Stanley Futsal Team Brzeg, biało-czerwone trykoty, czerwone getry w składzie Patryk Dykus, a naprzeciwko zielone stroje WKS Śląsk Futsal Wrocław w składzie z numerem pierwszym Daniel Dudek, z numerem trzecim Michał Bondarenko, z numerem ósmym kapitan Kamil Kozak, z numerem 11 Miłosz Taranek i z numerem 30 Artem Litwenko na ławce drużyny ze Śląska.
Skupiała moją uwagę przede wszystkim na tym jednym zawodniku, który był.
A teraz uwaga, bo mamy sytuację 2 na 1, dogranie piłki, aż tam niewiele zabrakło. No i tutaj zdecydowanie młodszy zespół to jest ekipa Śląska Wrocław, a teraz uderzał Jose Pepo i w niektórych reprezentacjach, więc może gdzieś tam jeszcze jakaś szansa dla Jurka jest.
Był taki czas.
Po raz kolejny świetnie broni Daniel Dudek, jeszcze raz. Nie spodziewałem się aż tak wysokiej frekwencji tutaj na hali Uniwersytetu Przyrodniczego, ale tych ludzi naprawdę na mecz przyszło. W drużynie z Jelcza Laskowic teraz próbował Dawid Witek. Nie ma takiego wyszczególnionego bardziej podziału. Teraz będzie okazja, ale świetnie tam w bramce Szymon Konieczny, no w cudzysłowie mówiąc, śmierdzi bramką dla Śląska Wrocław. Teraz fantastyczne dogranie i w akcji Śląsk Wrocław niezwykle dynamiczny mecz.
Obserwujemy, świetna akcja teraz, rykoszet. Niespełna 7 minut. Teraz Państwo przez dłuższy czas nie słyszą Maćka, ale my mamy zmianę wyniku, mamy otwarcie wyniku spotkania. 1-0 prowadzi ASG Stanley Futsal Team Brzeg, a strzelcem bramki grający z numerem 11, teraz proszący też już o zmianę Przemysław Matejko. Świetnie teraz przyspieszyli atak zawodnicy z Brzegu. Fantastyczna to była akcja, naprawdę groźnie zapowiadającą się akcję, fajnie wyglądający atak. Teraz takie sytuacyjne uderzenie Gorczycy. Z powrotem jest z nami Maciek. Odrobinę lepiej. Zapraszamy do kontynuacji, żeby Państwo z nami pozostali i dalej cieszyli się tym meczem.
Niedawno mieliśmy bardzo ciekawą akcję, tak? Bardzo dobrze rozegraną, gdzie wspaniale w bramce spisał się Daniel Dudek, a tymczasem Śląsk Wrocław i dobrze w bramce vis-a-vis.
Wydaje mi się, że do końca spotkania. Bo widzimy teraz wychodzą 2 na 2, Matejko nie. Jest nieskoncentrowany, traci piłkę. Dobiegli tam zawodnicy Śląska.
Drużyna Śląska WKS-u wyszła teraz wyżej w pressingu, a
Rojek. Koniec pierwszej odsłony spotkania. ASG Stanley Futsal Team Brzeg po bramce Przemysława Matejki prowadzi 1-0 z WKS-em Śląsk Futsal Wrocław. Chwileczkę druga połowa spotkania.
drużyny z Wrocławia.
Tak jest, tak też padła pierwsza bramka po tych prostych środkach, a teraz nie ma bramki.
Jego reakcja była bardzo pewna, zdecydowana, tak więc nie ma gola, gramy dalej. Czy będzie skuteczny?
Tak, teraz Synowiec.
Przekonamy się.
Ale czasu jeszcze sporo. Teraz Dykus. Bardzo dużym doświadczeniem dysponuje z bramek. Jeden z czołowych bramkarzy futsal.
Ale mi się podoba ten bramkarz. Jednak jego czujność, jego dzisiejsza dyspozycja.
Świetnie teraz zagrał Gorczyca. No i Piotr Gorczyca.
Gorczyca, Piotr, czy ty to widziałeś? To zagranie piętką, jaka fantazja, jaki polot, jaka finezja? Wow!
Tutaj wzrokiem, ale na razie skupmy się na tym, co na meczu.
Gospodarzy, tak. Dawid Witek, do Jana Rojka i znowu piłka ląduje w rękach Daniela Dudka.
Daniel Dudek. Ale na to czeka, ma teraz w akcji Śląsk. Złapie tą piłkę tam jeden z zawodników, kolejne sytuacyjne uderzenie, ależ blisko był Dziubczyński.
I mamy nadzieję, że po tych złych doświadczeniach z pierwszej połowy
To może nie popisał się przy tym uderzeniu w pierwszej połowie Przemka Matejki, ale to był też strzał dość taki zaskakujący. A teraz mamy zmianę wyniku. 2-0 prowadzi oczywiście drużyna z Brzegu. Strzelcem gola grający z numerem 27 Patryk Dykus.
rozegranie, bo to było podanie w środek między zawodników drużyny,
Poznać przy okazji Ligi Halowej Gmina Oława. Jest tam on bramkarzem, był w zeszłym roku.
bo wiadomo, wynik 2-0, będą musieli się teraz bardziej otworzyć, Co jest dość niebezpieczne. A teraz kolejny raz próbował Kamil Dziubczyński.
Szymon Konieczny. Edycja. My oczywiście zapraszamy do śledzenia też fanpage'a Ligi Halowej Gmina Oława, gdzie zaczyna się więcej dziać, a teraz mamy bramkę kontaktową 2-1, a strzelcem gola grający z numerem trzecim Michał Bondarenko i Śląsk Futsal Wrocław przegrywa już tylko 1-2. Wyrównanie to na pewno będą szukać bramki na 3-2, a teraz Synowiec do prawej nogi, świetnie Daniel Dudek lewą nogą.
Tak samo Brzeg, ale teraz wróćmy do sytuacji. Ajajaj.
Totalnie męski świat futsalu. To absolutny.
Ale uwaga, zaraz muszę przerwać, ale bliski. Kuba, co tu się wydarzy?
Ależ było blisko, Konieczny. Witek próbował pod nogami, teraz jeszcze przy piłce utrzymuje się Witek, no i świetnie Daniel Dudek.
Są bardzo groźne, każda akcja to jest pewien rodzaj zagrożenia. Teraz bardzo, aj, ale niewiele zabrakło.
I
Śląsk, spójrzmy na parkiet, jak oni sobie śmiało.
ty, Maćku, jako były bramkarz, patrząc na... Może za chwilę? Ależ konieczny.
Oglądając to wszystko stwierdzam jedno, zostanę przy mikrofonie. Nie mam po co wracać, bo poziom bramkarski jest naprawdę wysoki. Przekażę to, co sam się nauczyłem, to co wiedziałem, a teraz z numerem 10 strzelał.
Jo!
Czyli myślisz, że on...
Śląska, no zobaczymy jak to rozegrało, mamy wyrównanie! Mamy 2-2 i na to czekaliśmy. Na to czekaliśmy, a strzelcem gola Artem bodajże Litwenko, tak zaraz to potwierdzimy.
Co za kontratak!
No.
Wyjście z piłką, podanie na lewe skrzydło, przyjęcie i czubkiem buta prawej nogi sprytnie umieścił. Kto tam nam strzelił gola?
Artem Litwenko. Nie, to numer Bondarenko, no zobaczymy.
Artem zdobył.
Widać, że to no chyba nikt się tego nie spodziewał, że to Śląsk będzie szukał i teraz Konieczny, no opuszkiem tam palców, być może nie obciął paznokci nawet. Ależ to zrobił! Czy będzie gol? Ależ Konieczny głową broni jeszcze! Będzie chyba rzut rożny.
Niesamowita sztuczka!
Pepo?
A tymczasem ostatnia akcja meczu i koniec!
Pepo! Nie ma bramki.
I koniec tego spotkania. Kibice teraz na stojąco oklaskują zawodników obydwu drużyn.
Standing ovation jest tutaj na hali.
Standing ovation.
Nie wiem, czy Państwo to widzą. Jestem pod wrażeniem, nie wiem, czy dzisiaj zasnę po takim meczu. Naprawdę, to co tu zobaczyłem chyba.
Czy ktoś się spodziewał w ogóle aż takiego widowiska? No ale później zrobiło nam się prawdziwe meczycho. Druga połowa to już było coś, na co ludzie tutaj przyszli. Każdy kibic wychodzi stąd zadowolony. No i myślę, że my też możemy być zadowoleni oraz Państwo przed telewizorem.
Bo ta druga połowa spotkania to naprawdę był mecz na mega, mega wysokim poziomie.
No zgadza się, zgadza się. No w końcu jak to w meczach, jak to w piłce nożnej, jak to w futsalu, o zdobyciu bramki decydują właśnie te indywidualności.
Dla zawodników Śląska, mimo że może tylko remis, ale ten mecz napawa ich optymizmem na dalszą część długiego sezonu.